Życzę wam wszystkim, dzieci, pięknych, słonecznych dni, samych przyjemności i żeby nikomu naprawdę nic się nie stało, żebyście wszyscy szczęśliwie wrócili do przedszkola i poszli do szkoły.
Współpraca z przedszkolem Bajka zaczęła się kilka lat temu od wizyt, które składaliśmy w przedszkolach z okazji Dnia Strażaka, pokazując dzieciom, jak wygląda rzemiosło pożarnicze. Ta współpraca trafiła na taki podatny grunt, obie strony zrozumiały dobre strony tej współpracy i tak z roku na rok wymyślaliśmy coraz to nowe działania, które podejmowaliśmy w ramach tej współpracy. Pojawiały się nowe pomysły. Troszeczkę ta współpraca przygasła nam no, przez czas pandemii. Wszyscy wiemy, jak było, trzeba było ograniczyć pewne działania, ale teraz cieszymy się z tego, że pewne ograniczenia odeszły. No i rozpoczynamy dalej pracę, mając kolejne pomysły. Zawsze dyskutujemy, co nowego można by było zrobić. Mamy też swoje jakieś takie spostrzeżenia. Jedno to takie dodatkowe wsparcie działań wychowawczych i rodziców i przedszkola. My jako strażacy też staramy się swoją cegiełkę dołożyć do tego budowania e, takiego młodego obywatela, który rozumie sprawy związane z udzielaniem pomocy, z taką użytecznością społeczną, e, z tym, że żyjemy również dla innych ludzi. E, Dzieci są bardziej śmiałe, te, które w tej grupie małych strażaków są. Myślę, że obie strony odnoszą korzyści z tego. Nieraz odnoszę wrażenie, że my się bardziej, lepiej przy tym bawimy jak te dzieci, tak? Czyli <laughs> obie strony mają z tego niezły ubaw, a przy okazji robimy coś pożytecznego. Mali strażacy, baczność! Nie rozmawiamy. Ręce wzdłuż prościutko. Spocznij. Na spocznij leciutko jedną nogę wysoko.
Nasza współpraca była bardzo owocna. Spotykaliśmy się często i korzystając z tej okazji możemy powiedzieć, że nasze dzieci osiągnęły bardzo dużo wiadomości na temat strażaków i na temat pracy strażaków.
I mamy również nadzieję, że nie jeden w przyszłości podejmie się zawodu strażaka, zostanie strażakiem, tak jak marzył o tym znany Wojtuś z książki Wojtuś, który chciał zostać strażakiem.
Postanowiliśmy zrobić niespodziankę naszym małym strażakom z przedszkola numer dwadzieścia pięć Bajka. Zorganizowaliśmy spotkanie, na którym dzieci wspólnie ze swoimi rodzicami i rodzeństwem Mogą pobawić się na torze przeszkód, przećwiczyć pierwszą pomoc medyczną, jak również spróbować swoich sił na ściance wspinaczkowej. Dla niektórych z naszej grupy etap strażaka przedszkolaka się kończy. Od września pójdą do pierwszej klasy, ale mamy nadzieję, że to, co w nich zaszczepiliśmy, gdzieś tam zaprocentuje i może w przyszłości wstąpi w szeregi Ochotniczej Straży Pożarnej.